Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Przemoc domowa w Polsce jest faktem i zabija. Przemoc domowa wzrosła w wyniku lockdownu i koronawirusa. Tymczasem już od lat ogromne pieniądze, które miały pomagać ofiarom przestępstw z Funduszu Sprawiedliwości, płyną do organizacji związanych z Solidarną Polską i partią ministra Ziobry, do fundacji, stowarzyszeń, które mają zerowe lub minimalne doświadczenie w walce z przemocą domową, są przeznaczane na projekty, które promują resort i ministra Ziobro albo ministra Warchoła, trafiają do fundacji Tadeusza Rydzyka, trafiają do gmin, które ogłosiły się wolne od LGBT, trafiają wszędzie tam, gdzie trafić naprawdę nie powinny. W 2020 roku te pieniądze trafiły na przykład na obronę wiary i moralności, czyli z całym szacunkiem. Takie projekty nie pomogą ofiarom przestępstw, kobietom i dzieciom, które umierają i są bite w wyniku przemocy domowej. Znaczy, stworzyliście sobie królestwo przez ministra Ziobro, finansowane z ogromnego, osobnego budżetu, kosztem ofiar przestępstw.